Mam chwilową pauzę. No i co teraz? Brak. No co jest? Szczerze wam powiem, to nie wiem. <laughs> Zaraz, jeszcze raz tutaj. Co my tu mamy? Nie, graffiti. To wygląda, jakby tu klucze miały być. Nie. Może coś gdzieś tu leży. No to nie wiem. Dziwne. Wejdźmy jeszcze raz na wyższe piętro. A może muszę gdzieś się wrócić. A jakie ja tu przedmioty mam w sumie? To, radio. Ale innych przedmiotów to ja tu nie mam. No tu nie mam tego. Tu zamknięte. Tam też było chyba zamknięte, nie? Dobra, tu są te manekiny. Może tu coś jest. Może tu coś przeoczyłem. No, chyba ja. Chociaż... O. No jest, tu klucz. Dobra, no. Super. Ale jak ja to przeoczyłem, to w sumie nie mam pojęcia. Klucz, co to za klucz jest? Klucz otwierający drzwi do dziedzińca. Dobra, to chyba wiem gdzie. Na samym dole trzeba zejść. Na sam dół. Tak sądzę. Dziedziniec. No chyba myślę, że to jest dziedziniec. Czyli tu. Ale mogę się mylić. Nie, to nie jest dziedziniec.
Dziedziniec? To ja bym powiedział, że coś takiego na zewnątrz. Na zewnątrz. Aha, dziedziniec, okej. Dziedzińca. Dobrze. Aha, to jest na zewnątrz. A, tutaj. Myślałem, że... Dobra, tego nie było w Silent Hill 2. Znaczy, było coś, ale... Coś podobnego, może ja już... A, to wiem do czego. Tu, żeby do okna wejść. Ale zanim wejdziemy, to sprawdźmy tutaj, co tu jest. Zamknięta. Jakaś kartka. Okej. Czemu gra mi sugeruje, że muszę ten wózek? Nie lubię takiego sugerowania. Jeszcze na żółto, wiecie jak mnie wkurzają w grach te żółte znaczniki, no ja prezenców to robią. I czemu jak... No i czemu jak go podstawię tu, to zamykają bez sensu, to takie... Nie lubię czegoś takiego, nie? Naprawdę. Takie podpowiedzi dla takich ułomów, którzy naprawdę nie wiedzą. No widzieć żółte, to wiadomo, że tam trzeba iść. Nie wiem, po co teraz robią takie gry. Jeszcze brakuje, żeby na tym było. No w sumie jest, kurna. Co ja mogłem się spodziewać? Takie ułatwiacze. Nie wiem po co. Silent Hill nie słynął z tego. A mogę to wyłączyć? To gówno? Chyba nie. Bo nie. Język. Dostępność? Może tu? Rozmiar napisów. No nie, no to napisy są. Widoczność porad. No to tyle, to niech będzie. Czcionka tekstu. Domyślna. Rozmiar. Czcionka. Co? Dla dyslektyków.
Szczerze, w sumie nie wiem, jak to jest być dyslektykiem, ale to nie wiem, czy to zależy. A, bo to są większe odstępy między zdaniami. Okej. Albo nie wiem. Dobra, niech będzie tak. Wskazówki. No nie można. Startowania? Czy podczas startu ja to nie wiem, coś zrobiłem? Nie tak? Nie wiem. Ale nie podoba mi się to. Ale chyba raczej to taki element gry gówniany. Więc nie lubię czegoś takiego. Tak mnie to irytuje w Unchartedzie. W Unchartedzie mnie irytowało. The Last of Us, nie wiem, czy to było. W czym to jeszcze było? W Star Wars. Takie bez sensu ci pokazują, gdzie masz iść. Ale właśnie nie wiem, czy to w Star Wars było, czy nie. Bo jeśli to jest gra przygodowa, to nie powinno być takich podpowiedzi, tak? I to uważam, że to jest bez sensu. Mamy. Na co patrzę? Dobra, mogłem tylko parę otworzyć. Co jest bez sensu, nie wiem. Czemu tylko jedną szafkę mogę otworzyć? Bo on tam spojrzał, no bez sensu. Nie podoba mi się. Nie lubię takich rzeczy. Naprawdę, serio. O. To logiczne. Powiedzmy. Dobra, tu masz kara gdzieś jest. Tu coś jest? Nie, nie ma. O. Szafka, nie? Kolejna. O, tego już na przykład nie mogę. Tylko wybrane rzeczy. No po prostu. Świetnie, kurna. O, to już powinienem. Bo to jest kibel. Mhm. Dobra, sprawdźmy mapę. Gdzie ja jestem? Ja jestem tu. A zaraz. To są okna, tak? Tak. Dobra, idziemy dalej. Co my tu mamy? Tu nie wejdę. Tu wejdę. Co to jest za pokój? 109. O, same drzwi się zamykają. Ciekawe, kiedy będzie ten piramidogłowy, nie? Spotkamy go. Nasze pierwsze spotkanie. Nic nie ma. Też. A, leżeć! Myślała, że mnie zaskoczy. Oj.
Ta walka to wygląda, jest taka jak w Assassinie, jak skacze po różnych rurkach, dachach, że jest takie przyciąganie i to jest podobne takie bicie, nie? Więc takie, kurde, na dzisiejsze standardy to wam powiem. Powiem, że bardzo kiepsko, nie? Dobra, nie mam życia. Super. Ledwo się trzymam. Po cóż jam tu przyszedł? Dobra, naboje. Dawać pistolet. Pistolet, pistolet. Kurde, może pójdziemy pistolet pierw, może co? W którym to jest w pokoju było? Następna mapa. To tam. Ale tam nie mogłem wejść. No właśnie. To zajebiście. O, a tam co tam jest? Czy ja tu byłem? Nie, nie byłem. O. Zamknięte. O. Mhm. Tu mamy teraz wyjście na zewnątrz. Dobra. Fajnie i tu teraz powinniśmy coś podnieść. Tu jest klucz. Dam radę? Dobra, pamiętam to. Tu się pojawi ta dziewczynka taka. Dziewczynka? Dziewczynka, no. Chyba. O ty bachorze. Jeszcze się zaśmiała tej. Hehe, kurde.
Damn it.
A cię to nie zdziwiło?
What's the kid doing here?
No nie wiem, co tu robi. Dobra, sprawdźmy mapę. Mapa, mapa, co nam powiesz, mapko moja? Dobra, to czyli na to wychodzi, że mi czegoś teraz brakuje, żeby ten klucz podnieść. Dobra, pytanie teraz takie, że gdzie ja mam iść? Nie wiem. Nie mam pojęcia. O. Ale ledwo się trzyma. Dobrze, że jej kopniak mnie całkowicie nie zabił, bo by kiepsko było.
A czekajcie, a ja nie mam czegoś w ekwipunku? Dobra, słyszałem Bachora, który gdzieś się tam szlaja. No nie, no tu byłem. To tu nie wejdę. Nawet nie mam co próbować. Kurde, ledwo się trzyma James. Zaraz, to było otwarte? Nie. Była ta lala. Dobra, weźmy ten klucz może pierw. Co my tu mamy? Klucz do korytarza. Na drugiej kondygnacji. Ale analfabetyzm. Co tu mamy? Gdzie ja jestem? Ja jestem tu. Pokój numer 107. Zagramy na... O, co to jest? No nie gadaj, że będę musiał to zaśpiewać. O nie. Myślałem. Do płyt. No w sumie... Detale w sumie... No, znaczy grafika jest taka dziwna jakaś, ale ten, w sensie, że... Ja się nie przyczepię, bo i tak gram na niskich, ale jak to wygląda ta grafika, no to ta gra powinna bez zacięcia chodzić. No właśnie, to mi się tu nie podoba. Gamma. Nie wiem, czy nie jest za ciemno. Dobra, sprawdźmy tak. Bo ja też za ciemne, ciężko mi się patrzy wtedy. Ale to też psuje klimat, nie? Po części. Psuje to jako tako klimacik. No otwieraj. No co ty tak tu spojrzałeś, James? I tak nawet jak jest ciemno, to i tak tak średnio widać. Wam powiem. O! Ale króliczki. To jest pokój chyba dziecięcy. I nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że coś tu będzie. Dobra, chlej. Co my tu mamy? Łóżko. Nie no, tu nic nie ma. Nie. Prócz Heldrinka. Aj, na co ty się tak patrzysz tam, James? O.
Huh. Quite the artist.
Super. Wszystko jak się patrzy. Dobra, coś tu. O. No co ty tam kikasz znowu? No tu patrzałem. To chyba czego nie jest potrzebne. Dobra, tu nic nie ma. To czyli, że mogę stąd wyjść. Dobra, mam klucz. Teraz tu jest jeszcze jedno pomieszczenie chyba, żeby sprawdzić. Czy nie? Tak czy nie? Chyba tak. Tutaj chyba nie byłem. Dobra, później tam pójdę. Albo samo do mnie przyjdzie. Uuu. Surprise! O no. O. Co to wyskoczy? Teraz biała dama powinna wyskoczyć. Co tam jest? A to? Co to jest? Złoty uchwyt w kształcie jabłka. Oto ten uchwyt to pewnie będzie trzeba do czegoś użyć. Ale na razie póki co to nie ma. Gdzie? Co my tu mamy? Więcej rzeczy do otwierania powinno tu być. O. Zamrażarkę. Kurde, brak mi słowa, tą zmywarkę otworzyłem. Dobra, chyba wychodzimy. A tu co tu? Zamknięte. Słyszę kogoś, że tu jest. O, siema. Dracula. Ua, maszkara. Uuu. A jak to mnie zdążyło ochlapać? Obrzygać? Aha. To nie tu. Nie tu. Co my tu mamy? 105 pokój. Czy ja w jakimś pokoju nie byłem?
O! No serio, to też mi HP zabiera? O, to nieźle. Dobra, co my tu mamy? Amunicja. Ej, dużo tej amunicji, a jeszcze spluwy nie mam. To nieźle. O, co tu mamy? Spod 102, bardzo się o nią martwię. Mhm. Pokój 102. Czy byłem w tym pokoju? Byłem czy nie? To... Gdzie jest pokój 101? Nie, 101, 102. Nie byłem tam. O, brakuje mi. Dobra. To w sumie tu byłem wszędzie. Mam jakąś uchwyt. Do czegoś bym powiedział, że ten uchwyt albo do jakiejś szafki, albo do jakichś drzwi, którym brak uchwytu. O! A to było zamknięte chyba, nie? Jak ja dobrze pamiętam. Ta, to było zamknięte chyba. Dobra, ale teraz zapiszmy. Ja tu będę kończył w sumie. I tam mam bardzo mało życia. Obecna gra. Dobra ludziska, dzięki, że byliście ze mną. I do zobaczenia w kolejnych. Elo.